Jesteś osobą, która zawsze jest ze wszystkiego niezadowolona? <laughs> Proszę, nie uciekaj. Ten problem dotyczy prawie każdego z nas w jakimś stopniu. Ale czy wiesz, że możesz być z tego uwolniony? Z tego ciągłego narzekania? Masz rację, wszystko wygląda dookoła tragicznie i wydaje się, że mamy rację w narzekaniu. Ale jeżeli chcesz być uwolniony z tego właśnie krytycyzmu, połóż rękę na głowie albo na sercu i powiedz ze mną te słowa. Jezu, zapraszam Cię do mojego serca. Duch Święty, uczyń z niego swoją świątynię. Wyrzekam się narzekania, krytykowania, ponurej postawy i ciągłego pesymizmu. Zamień moją zrezygnowaną postawę na Chrystusową, pełną nadziei życia, bo Ty jesteś tym wszystkim, Panie. Ty rzeczywiście jesteś radością mojego życia, więc zrzucam z siebie starą naturę, czarne okulary i przywdziewam nową, Chrystusową perspektywę i nowe myślenie.